Historia Bożego Narodzenia. W dalekim kraju Józef z Maryją mieszkali. Troszczyli się o siebie bardzo i bardzo się miłowali. Dnia pewnego, choć Maryja Jezuska pod sercem nosiła, na polecenie władcy musieli wyruszyć w drogę, a droga długa to była. Gdy dotarli do miasteczka zwanego Betlejem, Maryja poczuła, że już niedługo wielka rzecz się zadzieje, że Jezusek narodzi się jeszcze tej nocy. Józef więc od gospody do gospody kroczył, pukał, prosił, tłumaczył, lecz bez skutku żadnego. Nie było dla nich nigdzie miejsca, choćby pokoiku najmniejszego. Pewna litościwa kobieta stajenkę im wskazała, pomogła ją posprzątać, by Maryja choć trochę wygodniej tam miała. Poczciwego osiołka jabłkami poczęstowała, co mogła, świętej rodzinie serca ofiarowała.
Kiedy świat zatrzymuje się na kilka dni, gdy choinka w salonie przebrana śni, gdy kolendy pod nosem nuci każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Kiedy czekasz, by usłyszeć Mikołaja krok, gdy za oknem już szybciej zapada zmrok, gdy z radości uśmiecha się każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Boże Narodzenie, trochę ciepła w środku zimy. Boże Narodzenie, pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, czas, gdy cuda się zdarzają. Boże Narodzenie, wszyscy miłość w sercach mają. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy.
Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Kiedy kolęd rozbrzmiewa dobrze znany ton, gdy piernikiem od rana pachnie cały dom, gdy choinka swym blaskiem przyciąga nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Kiedy czekasz, aż spadnie mokry biały śnieg, gdy rodzina z dalekich stron zjeżdża się, gdy życzenia najlepsze składa każdy z nas, wtedy wiesz, że nadchodzi niezwykły czas. Boże Narodzenie, trochę ciepła w środku zimy. Boże Narodzenie pośród bliskich i rodziny. Boże Narodzenie, czas, gdy cuda się zdarzają. Boże Narodzenie, wszyscy miłość w sercach mają. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy. Jezus się narodził, więc wesoło zaśpiewamy. Radość i nadzieję dziś w prezencie światu damy.
Pod osłoną nocy w ubogiej stajence nowonarodzonego synka Maryja wzięła na ręce. Owinęła go cieniutką chustą, którą ze sobą zabrała. Była smutna, że nic lepszego dla niego nie miała.
Noc była zimna, ale zwierzęta grzały ich swymi oddechami. Dobre serca miały te bydlęta. Maryja rzekła do nich: dobrze, że jesteście tu z nami. To zwierzęta pierwsze poznały, że tej nocy urodził się nie byle kto, lecz sam Pan świata całego. Z miłością i oddaniem więc spoglądamy na Niego.
Wędrowała kolęda poprzez świat cały w bieli, razem z nią szli weseli pasterze i anieli. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte Zapraszamy cię do nas. Pokaż! Pokażę tak. Siadaj i opowiadaj o najświętszej rodzinie, o ubogim żłóbeczku i o Bożej dziecinie. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte, zapraszamy cię do nas. Z pastuszkami zaśpiewaj, niech zadzwonią dzwoneczki, niech zabeczą cichutko baranki i owieczki. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte, zapraszamy cię do nas. Niechaj wołek z osiołkiem gwarzą coś po swojemu, a pastuszek kożuszek przyniesie maleńkiemu. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte, zapraszamy cię do nas. Nie śpiewaj dalej. Niech królowie z dalami dotrą wreszcie gdzie trzeba. Niechaj ziemia z radości podskoczy aż do nieba. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte, zapraszamy cię do nas. Hej, kolendo, kolendo, przemarznięta, znużona, drzwi szeroko otwarte, zapraszamy cię do nas.
Nieopodal Betlejem pasterze ze swoim stadem przebywali. Była już późna noc, więc wszyscy mocno spali. Obudziła ich nagle światłość niezwykła, biała od anioła, co miał złote skrzydła. Anioł ten obwieścił im dobrą nowinę, że Maryja tej nocy urodziła dziecinę, Boga Wszechmocnego, Króla nad królami, który odtąd będzie panował nad nami. Gdy pasterze usłyszeli tę nowinę, zaraz ze stadem ruszyli w drogę, aby powitać dziecinę.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Lasu co za rzeką przyszła dzisiaj do nas, wyzłocona, wysrebrzona, pięknie przystrojona. Aż zapada nagle wieczór za tym lasem rzeką. Pierwsza gwiazdka się zapala, gdzieś daleko. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Biały obrus wisi na stole, pod obrusem sianko, płoną świeczki na choince, co tu przyszła na noc. Na talerzu mrówki mankiet, kapie księżyc srebrny, zasiadają wokół stołu dziadek, babcią, krewni. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Pasterzy wśród nocy gwiazda prowadziła. Wskazała im drogę do miejsca, w którym dziecino było. Przynieśli dzieciątku dary, wszystko co najlepsze mieli i cieszyli się z tego cudu, które na własne oczy ujrzeli.
Maryja owinęła Jezuska w okrycie wełniane, przez dobrych pasterzy podarowane. Józef na tę dobroć patrzył oczami pełnymi wzruszenia, dzieciątko otaczała miłość, ważniejsza od ciepłego schronienia.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciątko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, który o nim nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój.
Na ziemi.
W owym czasie w krainie za pustyniami, za bezkresnym morzem i wieloma wzgórzami gwiazdę betlejemską trzej królowie zobaczyli i bez wahania za jej blaskiem w drogę wyruszyli. Królowie ci byli bowiem wielkimi mędrcami i wiedzieli, że gwiazda ta oznacza, że Bóg zamieszkał między nami, że musiał się gdzieś narodzić władca doskonały, któremu trzeba oddać część godną jego chwały. Zabrali więc ze sobą dary okazałe: złoto, kadzidło i mirrę. Wszystko na Bożą chwałę.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się
I nie zostawi mnie,
i nie zostawi mnie. Świeć gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Świeć gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Czekają nas
Józef i Maria,
śpiewają nam, śpiewają Gloria,
to Gloria, święta historia, święta
historia.
Świeć
Gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie.
Świeć
Gwiazdeczko Mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Lecą z nieba małe gwiazdki, już się wokół wszystko bieli. Niosą pokój, niosą radość jak anieli. W oczach dzieci tak wesoło tańczą blaski choinkowe. Wnet za gwiazdą powędrują trzej królowie.
Idzie księżyc srebrną dróżką do Betlejem z gwiazdeczkami. Niosą w darze wielki worek z kolendami. Zaśpiewajmy maleńkiemu pastorałkę przedszkolaka, oby w swoje urodziny już nie płakał.
Malusieńki Jezus w długo spał, głodny i zmarznięty, tęsknił bał. Nie płacz Jezu, my ci zaśpiewamy. Nie płacz Jezu, pięknie ci zagramy. Nie płacz Jezu, my ci zaśpiewamy. Nie płacz Jezu, pięknie ci zagramy. Jezus się obudził, pokołysał się, gdy zobaczył dzieci, to uśmiechnął się.
Głośno.
Nie
Ta historia, którą co roku przeżywamy, to przykład otwierania się na ludzi. Starajmy się być dobrzy, by wrażliwość w nas obudzić. Odrzućmy w dal smutek, żal i strach, który krępuje. Pozwólmy światłu działać. Niech piękno w nas buduje. Nie bójmy się, radujmy się. To światło jest miłością. Świąteczny czas tej gwiazdy blask obdarzy nas Bożą miłością.
Christmas is near, Christmas is here. Come and join the fun with me. Christmas is near, Christmas is here. Tell me, tell me, what do you see? Bells are ringing, children are singing, Shiny, shiny, ringing. Snowy, snowy, a Christmas tree is snowing. Presents are ringing under the tree. Christmas is near, Christmas is here. Come and join the fun with me. Christmas is near, Christmas is here. Tell me, Christmas, what do you see?
W imieniu społeczności Przedszkola numer pięć w Pułtusku życzę wszystkim zdrowych, spokojnych oraz pełnych miłości świąt Bożego Narodzenia spędzonych w gronie najbliższych oraz wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.